Dzień dobry YouTube. Dzisiejszy temat będzie o minicucie. Już nagrywam kolejny raz. Mam nadzieję, że ten będzie już trafił na YouTube. Za dużo było pracy przy nim, więc do rzeczy. Minicut. Po co go robić? Ile powinien trwać i do czego służy. Dobra. Minicut to taka jest tak zwana mini redukcja. Trwa ona od 4 tygodni do 6 tygodni, czyli 2 razy krócej od masy. Jeśli robiliśmy masę 12 tygodni, to minicut powinien trwać 4 tygodnie. Jakie kalorie na minicucie? Dobra, dam wam taki przykład. Jeśli jedliśmy 3000 kalorii, to powinniśmy uciąć 500 kalorii. Dobra. Potem kolejne 500, żeby być na ujemnym bilansie kalorycznym. Jakie makroskładniki będą potrzebne? Tak to. Węglowodany najlepiej uciąć i tłuszcze. Ale to wedle preferencji. Białko najlepiej zostawić tak jak było. Najlepiej, żeby było 2 gramy na kilogram masy ciała. Wtedy będzie bardzo dobrze. Dobra. Jeszcze jest jeden sposób. 20% do 30% kalorii uciąć. Kolejna sprawa. Skończyliśmy minicuta. I co dalej? Wspominam, jedliśmy 3000, to najlepiej wrócić do 2700, nie od razu do 3000, ponieważ w organizmie zaszły adaptacje. Potem najlepiej sprawdzać wagę i lustro, co nie zalewamy za szybko. Czyli 2700 kalorii. Jeśli liczymy 3000 na masie. Co może nam pomóc minicut? Na pewno waga zejdzie, tłuszcz trochę, będzie lepsze makros, będzie lepsze procesowanie makroskładników.
Same zalety. Ogólnie nie polecam masowo do 20% body fata. 15% BFA to jest taki minimum. Dalej już będziemy robić sam tłuszcz. Dobra. Myślę, że powiedziałem już wiele na ten temat. Więc na dodatek powiem wam mój minicut, co będzie trwał cały lipiec. Taką mam nadzieję. Jadłem tam 3700, nawet dochodziło do 4000. Białko miałem 1900 do... Czy ja powiedziałem 1900? Kurde. 190 gramów miałem. Tłuszcze miałem z 70 do 100 gramów. Węgle 600 do 700 gramów. Potem będę miał 170, 180 białka, tłuszcze 70 do 45 gramów, węgle 250 do 350. Chyba już wszystko powiedziałem. Jak nie, to się wytnie. Więc dzięki YouTube. Jak się podobało, dajcie łapki w górę. Zostawcie komentarz. No i niech siła będzie z wami. Pozdro!